Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jestem właśnie w Wielkiej Meczecie Szejka Zayeda w Abu Zabi. Wczoraj wrzucałam filmik na YouTube'a, właściwie to dzisiaj go wrzuciłam. Moim gościem w odcinku był Michał, uczestnik mojej wycieczki, który miesiąc przed wyjazdem został wicemistrzem Polski w kulturystyce naturalnej, więc zapraszam Was serdecznie. No, nie widać tam z tyłu nic. Zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście ten odcinek zobaczyli i posłuchali o Michale i o tym, czym on się zajmuje. Natomiast miałam już nic nie nagrywać, ale stwierdziłam jednak, że pokażę Wam to miejsce, w którym się znajduję teraz, bo jest naprawdę niesamowite i piękne. Jak widzicie. Jest oczywiście bardzo dużo ludzi. Ja sobie wczoraj, nie wczoraj, kilka dni temu na suku, jak byliśmy w Dubaju, to kupiłam sobie abaję w końcu, czyli damski strój do ubierania i noszenia w meczecie, ponieważ właściwie w meczetach jestem kilka razy w roku albo kilkanaście i zawsze się gdzieś tam zawijałam jakimiś chustami czy pareą, to tak stwierdziłam, że przynajmniej będzie taki mały blend in w lokalną społeczność. Mam abaję czarną I'm so sorry, <laughs> sorry, ze złotymi zdobieniami. Z włosów się wprawdzie cały czas ześlizguje ta chusta, ale mimo wszystko jest mega sympatycznie. Bardzo dużo osób w grupie sobie w ogóle kupiło właśnie abaję albo kandury, czyli męski. O, Bartek, podejdź. To jest Bartek, uczestnik mojej wycieczki, który jest ubrany właśnie w kandurę, czyli w taki typowo męski strój do chodzenia po meczecie. A tu jest z kolei Sławek.
A z kim to?
Z nikim, to jest filmik, który nagrywam. A to jest z kolei Sławek, który też ma kandurę na sobie. Czyli mamy i arafatkę czarną, i arafatkę czerwoną. Widzicie, więc wszyscy jesteśmy ubrani tak jak należy, z odpowiednim podejściem i szacunkiem do miejsca, które odwiedzamy. Czy meczet robi wrażenie? Jak to powiedział jeden z uczestników, gdy weszliśmy tutaj na dziedziniec, to co tutaj czuć, to pieniądze na pewno. No ciężko się z tym nie zgodzić. Trzeba by było się chyba naprawdę bardzo skupić i o połowę mniej ludzi może musiałoby być, żeby poczuć klimat tego, że jest to świątynia i że przychodzą tutaj ludzie po to, żeby się modlić. No ale nie można zaprzeczyć temu, że jest to miejsce piękne. Miejsce piękne i robiące naprawdę duże wrażenie. Także pozdrawiam Was ciepło z Abu Zabi. My jeszcze jedziemy za chwilkę na wyspę Saadiyat, na Na wyspę Saadiyat jedziemy na wyspę Yas, na tor Formuły 1 i ogólnie cały dzień spędzamy w stolicy, więc pozdrawiam Was ciepło. Buziaki przesyłam i do zobaczenia.